Jeszcze kilka dni temu wydawało się, że Joan Garcia lada moment zostanie nowym bramkarzem F C Barcelony. Młody golkiper Espanyolu był wskazywany przez Mundo Deportivo jako transferowy priorytet na letnie okno. Kataloński klub miał w nim widzieć naturalnego następcę i konkurenta dla Marc-Andre ter Stegena oraz Wojciecha Szczęsnego. Tymczasem zaledwie kilkanaście godzin później Matteo Moretto z Relevo przekazał wiadomość, która zmroziła działaczy z Camp Nou. Garcia podjął decyzję. I nie jest ona po myśli Blaugrany. Hiszpan, który przebojem wdarł się do świadomości kibiców La Liga, nie zamierza przenosić się do Barcelony. Zamiast tego coraz głośniej mówi się o jego możliwym transferze do Premier League. Arsenal F C oraz A F C Bournemouth to tylko niektóre z klubów, które mają realnie zabiegać o jego podpis. Dla Barcelony to spory cios, plan A właśnie upadł, a nazwiska z listy rezerwowej nie są tak przekonujące. W tej sytuacji rośnie znaczenie Wojciecha Szczęsnego. Polak ma za sobą solidną rundę, w której po kontuzji Ter Stegena przejął rolę jedynki. Zdobył z Barceloną potrójną koronę, imponował pewnością i doświadczeniem, ale jego przyszłość wciąż nie jest jasna. Umowa z Blaugraną obowiązuje tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a wciąż brak sygnałów o przedłużeniu kontraktu. Sytuacja jest tym bardziej napięta, że w letnim oknie z klubem najprawdopodobniej pożegna się Inaki Pena. Tym samym Flick zostanie z dwoma bramkarzami, jednym po poważnej kontuzji i drugim, którego kontrakt dobiega końca. W takiej konfiguracji każdy dzień bez decyzji ze strony Szczęsnego może kosztować Barcelonę coraz więcej. Garcia był postrzegany jako inwestycja w przyszłość, młody, utalentowany, hiszpański. Tymczasem decyzja zawodnika pokazuje, że nawet największe marki muszą konkurować z ofertami z Anglii. Premier League znów wygrała na rynku transferowym, przynajmniej na razie. Dla kibiców Barcelony to znak ostrzegawczy, pozycja bramkarza wciąż nie jest ustabilizowana. Dla Szczęsnego okazja, by na dobre zapisać się w historii klubu. Ale tylko, jeśli obie strony siądą do stołu i podejmą konkretną decyzję. Czas ucieka, a Liga Mistrzów nie wybacza nieprzygotowanych.